Cześć, z tej strony ja, Potterhead, i dzisiaj mam dla Was poradnik. Jak sobie zrobić o właśnie taką bransoletkę z tatuażem takim. Tu mam tatuaże z Harry'ego. I możemy taką zrobić, więc tak. Potrzebny będzie klej Magic, o taki. Równie dobrze może być klej na gorąco. Wiecie, taki gorący klej. Jakieś stare bransoletki, albo jakieś takie bransoletki stare, albo takie, jakieś, ja mam jakieś takie dziwne z krainy lodu. Chociaż wcale tego nie lubię. I pierwszy efekt to jest właśnie taka bransoletka. I dzisiaj możecie zrobić taką ze mną. Potrzebujecie właśnie... Ja wezmę sobie taką bransoletkę i musicie ją posypać brokatem. Ja akurat nie mam brokatu, to wzięłam od razu posypaną brokatem, takim niebieskim. I musicie zrobić kropelkę kleju tutaj, o właśnie tutaj nałożyć w tym miejscu. Później przyklejacie tatuaż. I teraz nie mam zbytnio jak wam to pokazać, więc zrobię cięcie. Ja wzięłam jeszcze ołówek, żeby to rozsmarować. To rozsmarowujemy. Później odkładamy gdzieś to nasze jakby rozsmarowywadełko i przyklejamy tatuaż. Ale musimy najpierw wyciąć sobie z kartki ten tatuaż. Ja akurat wybrałam ten z Hogwartem. Tutaj mam ze złotym zniczem. Więc ja wycinam. Kiedy już macie wycięty tatuaż, to wtedy musicie go przykleić tam, gdzie macie kropelkę kleju. Ja w tym przypadku tutaj. Jak już zastygnie i będzie się odklejał, to po prostu użyjcie kleju na gorąco. Ja w obecnej chwili nie mam tego kleju i muszę czekać, aż będę miała wkłady, bo sam pistolet do tego kleju to mam. Ale nie mam wkładów do tego kleju. Nie mam kleju, czyli wkładów. Więc mogę jeszcze nagrać kolejną część tego filmu, ale to później. I jeśli zastygnie, jak już zastygnie, no to wtedy jest fajnie, bo jest fajnie.
Mi akurat to zastyga, ale możemy równie dobrze jeszcze zrobić z tą bransoletką i z którąś z tych. Tutaj są spinki na dekorację. No i mam jeszcze trzy takie stare bransoletki. Taką. Nie pamiętam, jak to się nazywało, bo tego wcale też nie lubię. Taką, też ładną. Brokatową. I taką fajną bransoletkę. To nie jest wcale zegarek. Przyciskam z całej siły i nic, nie pali się też światełko. No tutaj też nic. No fajnie macie, bo wy tu jaśniej macie, bo ja to widzę w realu. To trzeba... No nie wiem. Takie bransoletki też możemy jeszcze zrobić. No w sensie zrobić takie z tatuażami, żeby były. I teraz pomyślę nad następnymi pomysłami na bransoletki. No dobra, wpadłam jeszcze na taki pomysł, żeby przemienić o taki dziwny pierścionek plastikowy w coś całkowicie innego. Zaraz zobaczycie, jak on się prezentuje na mojej dłoni. A dokładnie tak się prezentuje, jakby mi jakiś motyl usiadł dziwny. Do tego pomysłu potrzebujemy, jeśli chcecie mieć identyczny, właśnie taki pierścionek albo inny. Jeśli chcecie identyczny, to akurat musi być taki. Klej z cekinami taki, ze świecącymi się cekinkami. I jak chcecie, to mogą być nawet dwa kolory kleju brokatowego w tubce. Ja mam akurat niebieski i czerwony. Więc tak, krok pierwszy. Wystarczy nałożyć troszkę kleju tego na skrzydełka. A później rozsmarować pędzelkiem. I nie przejmujcie się tymi dziurami w skrzydłach. Po prostu jak klej wypłynie, to najwyżej będzie jakiś inny efekt fajny. Każdy efekt będzie fajny. Drugi krok to można dodać materiału nawet. Ale ja użyję akurat tego kleju, ale można równie dobrze tutaj materiał położyć na te skrzydełka, ale ja użyję dodatkowo tego kleju.
Ja posmarowałam skrzydełka. Poczekajmy, aż załapię. I też twarz tego motylka, żeby była bardziej brokatowa. O taka. Pokażę Wam jeszcze, jak zrobić pudełko do tego pierścionka, co teraz robiliśmy. Potrzebne jest taka dwie półkule takie, najlepiej takie. Obojętnie jaki klej. Może być również takie coś. Chyba. I może być jeszcze plastelina, znaczy ciastolina też może być. I iglinka z Lost Kitties. Iglina. I modelina. I bibuła, najlepiej marszczona. Bibuła zielona. I żółta plastelina. Krok pierwszy. Zaklejamy nasze dno dolnej połówki naszym czymś ciastolinopodobnym, czyli czymś podobnym do ciastoliny. No dobrze, krok drugi jest taki, żeby porwać trochę bibuły na kawałki i umieścić ją o tutaj. Zaraz Wam pokażę, na jakie kawałeczki. Najlepiej porwać tą bibułę właśnie na takie kawałki, takie malutkie. Oj, ale pamiętajcie, bo zapomniałam Wam tego powiedzieć. Lepiej jeszcze umieścić tutaj klej w środku, zanim jeszcze położycie bibułę. Kiedy macie już gotowe to, i to jest trawa, bo to będzie taka łąka jakby, to wtedy możecie wziąć białą farbę i malować brzegi. Albo tutaj żółtą plasteliną tutaj przykleić słoneczko gdzieś w rogu. Możecie równie dobrze zrobić półksiężyc, ale ja zrobiłam takie słoneczko. Nie chciałam robić tych promieni, tych kresek, bo nie chciałam, bo mi było szkoda plasteliny, bo mam mało plasteliny. Bransoletki już zastygły i wszystko działa, tylko trzeba troszkę uważać i nie ciągnąć za mocno tutaj za rogi, tutaj za te dwa brzegi, bo wtedy jest szansa, że się oderwie. Ale tak, to jest wszystko dobrze. No i się trzyma. A teraz przechodzimy znowu do opakowania. Do tego opakowania na pierścionek możecie jeszcze przykleić kwiatek, o tak.
Z zamknięciem tej kuli może być lekki problem, ale efekt końcowy uważam, że jest nawet ładny. Tylko że mój motyl się nie posłuchał i się zwrócił w stronę słońca. No, teraz możemy robić kolejne bransoletki. I robimy teraz ostatnią bransoletkę. I tu trzeba już chyba użyć konturówki brokatowej. Albo nie brokatowej, jak kto woli. I ja tego używam do klejenia normalnie. Wiem, że to do tego nie służy. Znowu jakiś malutki tatuaż, taki HP. I tutaj bransoletka. Pierwszy krok. Trzeba nałożyć tutaj też trochę tego do klejenia. Psst. Zamiast tej konturówki brokatowej, to można jeszcze na tą konturówkę dołożyć kleju Magika. Efekt końcowy jest taki, ale kiedy się odklei i sobie zrobi się ten tatuaż, no to wtedy efekt będzie inny i będzie happy zamiast PH. No, jeśli Wam się podobał ten odcinek poradników, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Pa!